Moje pierwsze w życiu pierniki. Zosia, co robisz?
Pierniki.
Robisz pierniczka dla elfa, tak?
Nie tylko dla elfa.
Najpierw. No nie tylko, ale mówiłaś, że pierwszy będzie dla elfa?
Tak.
A z jakiego przepisu? Zosia powiedziała z przepisu ładnej pani. Mówiłaś, że ładna pani jest, tak?
Aha.
No. Ładna pani na ekranie. Z wałkiem. Produkcja pierniczków.
Ble.
Pokaż.
To źle mi wyszło.
No źle, jeszcze raz, to są Zosi pierwsze. Pierniczki robimy. A królik? Pierniczek.
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
No Zosi naprawdę idzie super.
I tego zrobiłam.
Tego teraz zrobiła. Ładnie rozwałkowuje. A mąka? Mąka, mąka na górę.
O.
Będzie się lepiło.
Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?
I can tell you what Christmas is all about.
Chestnut roasting.
No pięknie ci idzie, maluchu.
Jack Frost nipping at your nose.
Dziękuję.
So I'm offering this simple phrase. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you.
Wyszły jakie, Zosiek? Już kosztowałyśmy.
Dobre.
Naprawdę dobre. Pokaż, Zosia, co dla elfa tu przygotowałaś.
Chestnut roasting, Jack Snipping at your nose. So I'm offering this simple phrase.
Zobaczcie, jakie boskie, świąteczne auto. To jest Ford. Słuchajcie, teraz idę do cudownego domu. Co roku ten dom ma taki śnieg. Floryda. I jest śnieg. Co tutaj jest?
3, 4.
Oh, wow.
<laughs>
How cool.
Marshmallow Swift.
Masz śnieg na głowie dalej. Cina. To jest nie, to jest mokra. Wiesz co, suchą chusteczkę musimy skombinować.
Aha. Oh.
Tutaj też pada śnieg.
No też był śnieg w tamtym roku właśnie i teraz też leci. O, też sypie.
No one is allowed there, right?
Nie wiem, tu pamiętasz, wchodziłaś.
Oh yeah.
Wow.
Look.
Zobaczcie na to. Amazing! A u nas od rana Zośka w piżamie zabrała się za dekorowanie domku z piernika, tak?
Tak.
Pokaż, co tu się dzieje.
Turn around.
Drzwi pamiętaj zrób.
No wiem, teraz robię. Stop! Ooh, it's two more!
No, chyba za dużo dałyśmy tego.
<laughs> Ah!
Jest pełno sopli. Wszystko nam kapie. A tu jakie sople się zrobiły. <laughs> Oh my God.
What?
Domek spod choinki zabieramy szybko! Szybko, bo król! Przyszedł król!
Długo.
Musisz squeeze robić, tak. Zosia będzie zdobić ciacha, a później będziemy wieszać na choinkę, czy zjesz wszystkie?
Tutaj są rzeczy. Na choinkę i bym zjadła.
<laughs> To trzeba, tak, tu jest napisane przez nawet jedną minutę squeeze, wiesz? Już jest ready, myślisz?
Yeah. Because look, I'm doing this wrong.
Takie były w środku. My jeszcze mamy takie. I tu jest do wieszenia na choinę.
Now let me do this.
I mamy tak, prezenciki, mamy choinki dwie, dwa Mikołaje, znaczy bałwanki, dwie gwiazdki. Okej, no to zaraz zaczyna Zośka zdobić, tak?
Mm-hmm.
Dobra.
How do you open this?